Coś nowego?
Jest coś, co chciałabym ci powiedzieć. Zrobiłam w życiu wiele rzeczy. Myślałam, że galaktyka już niczym mnie nie zaskoczy. Odkąd cię poznałam, zweryfikowałam swoje podejście.
W ciągu tylu lat podróży musiałaś widzieć wiele rzeczy.
W latach panieńskich byłam najemniczką. Walczyłam z tyranami i piratami. Przeżyłam wszystko, co można było przeżyć w galaktyce. Jako egzekutorka zwiedziłam części przestrzeni Asari, o których mało kto wie. Niszczyłam wioski i ratowałam miasta. Walczyłam nawet z widmem.
Dlaczego zniszczyłaś całą wioskę?
Wytropiłam Morinth na odległej kolonii. Zdeprawowała całe miasto. Mieszkańcy czcili ją jak boginię i składali w ofierze młode Asari. Kiedy tam przybyłam, uciekła, wysyłając przeciw mnie gromady swoich sług. Dzięki ich śmierci zyskała na czasie. Kiedy było po wszystkim, przy życiu zostały tylko małe dzieci. Oddałam je pod opiekę władz i kontynuowałam pościg.
Jak wygląda twoje życie, odkąd zostałaś egzekutorką?
Jest monotonne i ciężkie. Podróże transportowcami, wędrówki przez pustkowia, walka z bezprawiem, dużym i małym. Zabijanie skorumpowanych urzędników. Kiedy zjawiam się w odległym regionie, mieszkańcy często szukają u mnie sprawiedliwości. Rzadko rozwiązuję ich sprawy tak, jak na to liczą.
Jak płacisz za podróże między światami?
Kapitanowie Asari chętnie przewożą egzekutorki. Ograniczamy ataki piratów. Jeden z ataków został odwołany, kiedy piraci ustalili, że jestem na pokładzie.
Dlaczego walczyłaś z widmem?
To był Turianin imieniem Nilus. Może i działał z ramienia Rady, ale widziałam, jak zabił bezbronnego cywila. Zaatakowałam zgodnie z kodeksem.
I jak to się skończyło?
Miałam przewagę, ale on był dobry. Też zaczął strzelać i próbował uciec. Przez dwa tygodnie bawiliśmy się w kotka i myszkę. To było ekscytujące. W końcu doprowadził do sytuacji, w której musiałam wybierać między złapaniem go, a śmiercią niewinnej osoby. Kodeks nakazywał mi ocalić niewinnego, a Nilus uciekł. Podziwiam go za to, jak wykorzystał kodeks przeciwko mnie.
Widziałam, jak zabijasz najemniczkę, która nie miała z tobą żadnych szans.
Była uzbrojona. Dałam jej inne wyjście, ale postanowiła je zignorować.
Jakie było życie najemniczki?
Byłam młodą, impulsywną panną, która odkryła, że ma talent do walki. Rozkoszowałam się tym. Aż do dnia, kiedy mój oddział został najęty do ochrony tajemniczego transportu, który miał dotrzeć do jakiegoś sekretnego miejsca. Odkryłam, że to transport niewolników przeznaczonych do sprzedania zbieraczom w zamian za technologię.
Brałaś udział w handlu niewolnikami?
Kiedy byłam młoda i głupia, mieszałam się w różne podejrzane sprawy.
Ale nigdy nie było to nic rażąco niesprawiedliwego. Zażądałam, żebyśmy zawrócili. Załoga się nie zgodziła. Kiedy była martwa, zawróciłam statek. Pojazd zbieraczy już nadlatywał. Byli ode mnie szybsi. Na szczęście znalazłam się niedaleko przekaźnika masy. Przedostałam się przez niego, a oni mnie nie ścigali.
Co zrobiłaś z niewolnikami?
Pouczyłam ich, jakimi cnotami są siła i obrona własnego życia. Potem rozdałam im pancerze, broń i kredyty moich martwych towarzyszy i uwolniłam jeńców na cytadeli.
Jeszcze nie skończyłyśmy.
Na pewno. Będę zaszczycona, mogąc pozostać przy tobie do końca.
Myślisz, że wszyscy zginiemy?
Zebrałaś silną drużynę, ale walczymy z nieznanym. Jestem gotowa na wszystko, co się zdarzy. Ale nie mam złudzeń co do naszych szans.
Wykonamy tę misję i zdołamy ją przeżyć.
Obyś miała rację.